Hej, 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 z tej strony Timi i patrząc po naprawdę monstrualnych komentarzach, za które bardzo dziękuję, dla mnie to niesamowita lektura, doceniam waszą pracę. Szczególnie chciałbym tutaj docenić pracę Himeiteki za dwa naprawdę duże komentarze, które choćby takim materiałem chcę docenić. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, kim jest Opos. I tak, będą teorie i to nie jedna. Opos pojawia się pierwszy raz na kasecie Let's Plan the Trip. I tak, jest to Opos, jest to oficjalna informacja, właściwie na Wikipedii tego tytułu można przeczytać, że jest to Oposium, czyli po prostu Opos. No i właśnie on pojawia się pod sofą Amandy, a po chwili zostaje dostrzeżony przez dziewczynkę, która reaguje zdezorientowaniem, kim on właściwie jest. Kompletnie nie zna tej istoty, widzi ją po raz pierwszy. To bardzo ważne. Następnie Opos atakuje Amandę, gdy ta odkrywa monetę w swojej kieszeni.
No, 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 go away! Get this weirdo out of here!
Jeśli gracz zainterweniuje, no to Opos odejdzie, Amanda zostanie zmieszana, o co chodzi tej istocie. Jeśli gracz nie podejmie działań, Opos połknie monetę, wywołując rozdrażnienie i furię Amandy.
No, no, no! He ate one of my coins! Ah!
Na kolejnej kasecie Opos pojawia się, gdy Amanda odkłada swoje zabawki, próbując dosięgnąć czegoś z półki, na której leży piłka. Opos próbuje to sięgnąć, ale rezygnuje. Później pojawia się ponownie, gdy Amanda bierze pastę do zębów i jeśli zatrzymasz go, to Amanda wyrazi obrzydzenie na widok jego próby zjedzenia pasty, no i wróci do swoich zajęć. W przeciwnym razie Opos połknie pastę, wywołując u niej złość i stwierdzenie, że zęby jej zgniją, o ile już tego nie robią.
Now my teeth will rot out and I'll starve to death. Thanks a lot.
No i jeśli gracz nie dostarczy Amandzie nocnej lampki, to Opos ponownie pojawi się i ukradnie pluszaka z jej łóżka, przez co dziewczynka będzie miała niesamowity koszmar, który zdradzi nam <laughs> nieco bardzo fajnych, mrocznych faktów. To oznacza, że Opos gra na naszą korzyść. Opos na kolejnej kasecie pojawia się, gdy Amanda wchodzi do kuchni i wspina się do szafki. Następnie atakuje ją, gdy przygotowuje sobie śniadanie. Jeśli go powstrzymasz, no to Amanda zada pytanie, jak Opos ciągle się dostaje do ich wideo i kontynuuje odcinek.
How does he keep getting in here? He almost burned my toast.
Jeśli jej nie pomożesz, Opos zje przygotowany przez nią posiłek, co wzbudzi jej frustrację, gdyż będzie musiała zrobić go jeszcze raz.
Gross! I'm going to have to start all over again.
Opos na kolejnej kasecie najpierw pojawia się pod stołem piknikowym, zostając zauważonym przez Wooly'ego, zanim oczywiście zniknie. Wooly również jest zaskoczony nową postacią i nie wie, kim ona jest. Później Opos wskakuje na głowę Wooly'ego, a następnie przeskakuje na stół, robiąc naprawdę ogromne zamieszanie.
bo chce zabrać sobie puszkę z farbą. Jeśli na niego klikniesz, to Opos odstawi farbę i odejdzie, a Amanda z goryczą stwierdzi, że jest niesamowicie uciążliwy.
I'm getting really sick of that guy.
W przeciwnym razie Opos zrobi bałagan, wyleje na nich farbę, przez to zarówno Amanda, jak i Wooly ubrudzą się nią i będą niesamowicie wkurzeni. Amanda wyrazi złość, a Wooly spróbuje ją uspokoić, przypominając o cierpliwości.
What a mess! I don't even want to do this anymore!
Opos na kolejnej kasecie ukrywa się w drzewie, a jego ogon zwisa na widoku. W tej części wydaje się bardziej pobudzony i zaczyna biegać po ekranie, nawet chwilę obwąchując kamerę. Nagle zatrzymuje się, uspokaja i wskakuje na Amandę, próbując ukraść jej łopatkę. Jeśli pomożesz Amandzie, Opos udaje martwego, a Amanda kopie go, co wywołuje przeraźliwy wrzask. Wooly wykrzykuje, ten koleś przyprawi mnie kiedyś o zawał.
Hmm, maybe I should get him to come back.
What? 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 What?
No ale jeśli gracz nie pomoże Amandzie, to Opos zabierze łopatę i uderzy nią o pobliskie drzewo, po czym ucieknie, a my będziemy mieli zagadkę więcej. Następnym razem Opos pojawia się na kasecie, gdzie Amanda łapie doła. <laughs> Takie nawiązanie do jednej z kaset. Opos pojawia się zza kanapy i bardzo interesuje się historią, która jest na ścianie. W ogóle według społeczności chodzi bardzo fajna teoria, pod którą szczerze mówiąc się podpisuję, że historia, jaka podoba się Amandzie, czyli te rysunki na tej ścianie, odzwierciedla historię Amandy i jej taty. I to, jak się dostała do świata tego serialu. No ale nagle Amanda zauważa, że Opos interesuje się tymi rysunkami i to tak machając łapkami. Opos chce rozerwać jeden z tych rysunków i to bardzo ciekawe, że akurat ten zły. Jeśli go nie powstrzymamy, to zje i wypluje ten zły rysunek, pomagając nam, a jeśli go przegonimy, no to po prostu zniknie i nic się więcej nie stanie.
I thought today couldn't get any worse.
No i Opos po raz kolejny pojawia się na odcinku, pojawia się jako zniekształcona, migająca postać w pierwszej części odcinka, później pojawia się ponownie, skakując na głowę Wooly'ego i chwytając go za lewe oko, ciągnąc za nie. No i jeśli gracz zainterweniuje, to Opos zastyga w powietrzu i znika. Za to jest ciekawe, jeśli nie zareagujemy, bo wtedy Opos wyrywa Wooly'emu oko z oczodołu. A Riley będzie musiała zdobyć nowe oko dla Wooly'ego, rozcinając żabę na pobliskim stole w bibliotece.
Don't worry, Wooly! We can fix it!
W tym odcinku Opos pojawia się jedynie po znalezieniu wszystkich ukrytych taśm. W alejce po chwili wyskakuje z kontenera i zaczyna biegać. Usłyszawszy głos Joanne, próbuje przebić się przez ekran, ale Amanda i Wooly go zatrzymują. W międzyczasie także mówi paręnaście razy takie Jo, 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 Jo i wcale to nie jest nawiązanie do Jojo. No i jeśli gracz pomoże, Opos upadnie, a Amanda i Wooly wciągają go z powrotem do kontenera. Jeśli gracz nie pomoże, to Amanda i Wooly sami sobie poradzą, podczas gdy Opos będzie jeszcze bardziej się starał wymówić Joanne, nie Jojo.
Joanne. I Amanda mówi, dlaczego nam nie pomogłeś? Zaufałam ci. No i potem kontynuują odcinek, wrzucając Oposa z powrotem do kontenera. I teraz czas na teorię i założenia, kim jest Opos. Gdy w New Game Plus Opos usłyszy głos Joanne Cook w bibliotece, to próbuje wydostać się z ekranu i wypowiedzieć jej imię. Wychodzi jedynie Jojo, lecz nie udaje mu się to. No i to wystarczyło, by wiele osób uznało Oposa za zaginionego brata Joanne. Ale chyba zapomnieliście o pierwszej części. W jednym z endingów Riley staje się jedną z postaci, a dokładnie to mięsem z oczami u Meatmana. I to nam sugeruje los każdej ofiary Amandy i Wooliego, gdy znikali sprzed telewizora. Zostają tymi przedmiotami z oczyma. Pamiętajcie, że incydentów ze zniknięciem dzieci było naprawdę ogrom. I o ile Rebecca była Amandą i była przygotowana do tego przez studio, tak samo Wooly jest czymś podobnym silniejszym, to niekoniecznie każdy dzieciak, który zniknął, musi mieć taką postać jak Amanda czy Wooly. Dlatego jak dla mnie ten dzieciak to bardziej jest element tła niż nowa postać. Opos raczej nam pomaga i działa na Amandę irytująco, czyli jakby nie patrzeć, robi to co Amanda. Wychodzi poza skrypt odcinka, robiąc je bardziej niebezpiecznymi. W dodatku pojawia się przy Riley i w bibliotece, gdzie pracowała ciotka Kate. I Opos bardzo by pasował, że jest to właśnie ciotka Kate, która dla Riley, i by jej te demony nie ubiły, starała się wpływać na odcinki. Stąd łatwo tłumaczyć te spojrzenie Oposa, gdy mu przeszkadzamy i słuchamy się Amandy. O ile Kate bardzo tutaj pasuje, to ma jeden ogromny problem. Amanda tęskni za Kate i gdyby zobaczyła ją w serialu w jakimś wcieleniu, to pewnie by się ucieszyła, jakoś na to zareagowała. No nie reagowałaby na tego Oposa tak jak na zagrożenie. No chyba że te postacie nie do końca wiedzą, kim są. I z czasem jakoś to muszą odkryć. A to jest naprawdę wielka furtka do tego, żeby to była Kate. Chociaż gdyby była to Kate, to Opos próbowałby to jakoś powiedzieć Amandzie, by żerować na jej zaufaniu. Kate na pewno ułatwiłaby pracę Riley. No i jest jeszcze wersja, która mi współgra z wydarzeniami, że Opos to po prostu Joanne, która podejrzanie wiele wie o kasetach i ich działaniu, a sama zjawia się w domu kontrolowanym przez Amandę w pierwszej części. Dopiero po jakimś czasie, więc Oposa wtedy nie ma. Więc skubana mogła mieć jakiś wpływ już wcześniej na rzeczywistość z kaset. Dalej kolejny argument to pomoc Joanne, nam jako zamaskowana postać. Przecież ona dzwoni w idealnych momentach, jakby wszystko tam widziała, co się dzieje. Jak? Ona ma jakiś monitoring? No musi jakoś to wszystko widzieć. Joanne trzyma tajemnicę tak długo, jak się da, bo wie, że Amanda słucha i może się domyśleć, kim ona jest i bardzo łatwo ją wyeliminować. Dlatego nosi maskę. No ale przecież na ostatniej kasecie Opos mówi Joanne, no bo Riley wie z wycinków gazet, kim była Joanne. Tak może też dać znać, że coś się dzieje nie tak i że to jest ona i żeby jej pomóc. Tutaj w swojej ograniczonej formie woła w ten sposób o pomoc. No a Wooly z W tym momencie zdecydowali się Oposa pozbyć z ich świata. Tak samo Joanne, która w każdym z endingów ginie tak samo jak Opos. Obezwładniona, wyrzucona do śmieci. Czyli właściwie zjedzona. No tak, na końcu gry Amanda i Wooly odkrywają, kim jest przecież Opos, dlatego się z nim nie patyczkują. Nieważne, czy ma maskę, czy nie. Dodatkową ciekawostką jest to, że oposy żyją nocą, a chyba nie muszę mówić, o jakiej porze zajeżdżamy do biblioteki i że nocą Joanne robi najwięcej rzeczy, które mają nam pomóc. I to w realizacji celu, czyli według niej i ciotki Kate, zniszczeniu kaset, pokonania tych demonów. W teorii, że to Joanne, brakuje mi tylko więcej informacji o tym, co odkryła, prowadząc śledztwo i jak doszła do tego, że musi ochronić swoją prywatność, zasłaniając twarz, by nie dać się wygryźć Amandzie i Wooliemu. W ogóle wiecie, że opos w tej grze to opos szary, który jako jedyny z przedstawicieli oposów ma duże czarne oczy, stąd mówi się, że ten opos ma wielką czarną maskę na ryjku? No właśnie, czarna maska na ryjku. Takie drobne nawiązania i wydarzenia prowadzą mnie ku opcji, że oposem jest Joanne. A, jeszcze jedna kwestia, kto atakuje Joanne. To Wooly. Jego ryk pojawia się, gdy demon Amandy rozrywa zabawkę Wooly'ego, a sam demon, jak przybliżymy sobie jego niepełny model, to widać na nim wełnę jak na Woollym. To jest po prostu powiększony Wooly. No i Amanda bała się jego ryku, bo wiedziała, co to jest, a opos był dla niej czymś nowym. Mam nadzieję, że rozwiałem wam wszystkie wątpliwości i czekam na wasze komentarze, kim jest według was opos, a ja jako kolejny film na kanale polecam do obejrzenia wyjaśnienie wszystkich endingów Amandy The Adventurer dwa i pamiętaj, że filmy pojawiają się w weekendy.